Witamy Państwa bardzo serdecznie z bardzo pogodnej Żywiecczyzny. Pogodnej nie tylko dlatego, że jak widać pogoda nam służy, ale dlatego, że dzisiaj jedna z najważniejszych inwestycji jest monitorowana i przekazywana na dniach dla mieszkańców nie tylko tej ziemi, ale i wszystkich Polaków. Dzięki inwestycjom, które zostały rozpoczęte w czasach rządu Zjednoczonej Prawicy, tutaj obejście Węgierskiej Górki dziś staje się faktem. Są z nami nasi parlamentarzyści, parlamentarzyści naszej podkomisji. Jest z nami pan minister Andrzej Adamczyk, ale przede wszystkim są państwo, którzy od początku kibicowali tej inwestycji. W 2016-2017 roku było wielu niedowiarków, którzy twierdzili, że ta inwestycja nigdy nie powstanie. Zresztą nie ma się co oszukiwać. Przecież ta inwestycja w pewnym momencie była wykreślona spośród wielu inwestycji w naszym kraju. Ona była niezmiernie intensywnie przez nas oczekiwana, przez mieszkańców Żywiecczyzny, ale dzięki temu, dzięki staraniom tamtego rządu udaje się dzisiaj oddać tą inwestycję dla wszystkich. Warto podkreślić, że droga S1 łącząca de facto Morze Czarne z Bałtykiem została zrealizowana właściwie już prawie w 100%. To jest jeden z ostatecznych tego typu formatów, które brakuje do tego, aby kierowcy bezpiecznie mogli dojechać od Bałtyku aż po Morze Czarne, przez Słowację, przez kolejne kraje. Inwestycja w całości, ta, która jest za nami, tunele, to wartość, szanowni państwo, ponad 1,5 miliarda złotych. Zresztą jeden z tuneli, które państwo widzicie w naszym tle, to tunel długości ponad 1 kilometra, drugi ponad 800 metrów i estakada, która jest największą inwestycją tego typu w południowej Polsce. Nie udałoby się to, gdyby nie starania Zjednoczonej Prawicy. Przypomnę, najpierw starania naszych kolegów, parlamentarzystów, pani premier Beaty Szydło, która osobiście zapowiedziała realizację tej inwestycji, później działanie rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, a wszystko pod kierownictwem obecnego tutaj kolegi Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury, którego dzisiaj serdecznie na posiedzeniu naszej podkomisji witamy i dziękujemy za to zaangażowanie. Górale już docenili zaangażowanie pana ministra, wręczając mu w naszym imieniu, przez nasze ręce, kapelusz góralski, który jest takim synonimem, oznaką tego, że zasłużył na to, aby mówić o nim też góral ziemi żywieckiej. Są z nami oczywiście samorządowcy, jest z nami pan starosta, jest z nami też pan senator Andrzej Kalata, który jest przedstawicielem tej ziemi Żywiecczyzny. Jest z nami Stanisław Szwed, minister w rządzie pani premier Beaty Szydło, I pana premiera Mateusza Morawieckiego. Są z nami koledzy posłowie podkomisji do spraw wykorzystania środków europejskiej, pan przewodniczący Kazimierz Gołojuch i pan poseł Piotr Polak. I są z nami również radni, jest pan radny Wojciech Leśny, pan radny Kuba Chowaniec, jest pan przewodniczący Rady Powiatu. Witamy serdecznie i chcemy państwu powiedzieć, że inwestycja miała mieć charakter ograniczony. Przecież te rządy wcześniejsze mówiły bardzo często o tym, że ta inwestycja nie powstanie. Zresztą, tak jak już powiedziałem, była wycięta. Natomiast rząd Zjednoczonej Prawicy od samego początku mówił o tym, że musimy budować zrównoważoną politykę. Państwo musiało być zrównoważone, zresztą strategia na rzecz zrównoważonego rozwoju to właśnie takie inwestycje jak te, które z jednej strony pozwalają Polakom bezpiecznie, w sposób przewidywalny, w sposób ułożony pokonywać kolejne elementy, kolejne kawałki naszej drogi, naszych dróg państwowych, a z drugiej strony, szanowni państwo, pozwalamy odetchnąć mieszkańcom, którzy tutaj za naszą prawą ręką, za naszą, powiedzmy, wschodnią barierką mieszkają, którzy mieli wiele problemów z tego powodu, że niestety ten ruch tranzytowy był bardzo, bardzo wzmożony w miejscowościach, przypomnę, Milówka i Węgierska Górka, które zupełnie do tego nie były przygotowane, które miały wielkie problemy z tym, że duże samochody ciężarowe, duże tiry, bardzo często takie, które nie spełniały nawet norm, jeżeli chodzi o wymiary, musiały tędy przejechać ze Słowacji do strony polskiej. I dziękując panu ministrowi Adamczykowi za to, że jest z nami, chciałem również przekazać mu głos, bo naprawdę, gdyby nie wielka rzesza ludzi, która brała czynny udział, od finansowania rozpoczynając po wykonawstwo kończąc, ta inwestycja, jak i wiele, wiele inwestycji w naszym kraju nie mogłyby zostać oddane do użytku. No, mamy nadzieję, że to oficjalne oddanie, które zapowiada Ministerstwo Infrastruktury, odbędzie się w planowanym terminie, chociaż różnie to bywa, ale wiemy, że już za kilka dni tędy pojadą pierwsi uczestnicy ruchu kołowego na drodze, jeszcze raz powtórzę, Milówka czy Kamesznica, aż do Przybędzy, czyli na drodze S1 łączącej naszą południową granicę, Słowację z resztą naszego kraju. Panie ministrze, bardzo nam miło, że pan jest z nami i prosimy o głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, trudno nie być w takim miejscu, kolejnym miejscu, w którym rząd Zjednoczonej Prawicy Prawa i Sprawiedliwości potwierdził, nie ma Polski A, Polski B, Polski C. Polska jest jedna i wszędzie należy rozwiązywać problemy, które dotyczą Polaków, czy to blisko stolicy, czy w jej oddaleniu. Tak jest na Podlasiu, daliśmy tego dowód na Warmii i Mazurach, daliśmy tego dowód na Środkowym Wybrzeżu, w Zachodniopomorskim, Dolny Śląsk, Wielkopolska, Lubelszczyzna, Podkarpacie, Małopolska, Śląsk, wszędzie tam, gdzie były i są, pojawiają się potrzeby ludzi, rząd Zjednoczonej Prawicy realizował ważne i realizuje i będzie realizował ważne przedsięwzięcia. Spójrzcie Państwo na mapę, jeżeli macie gdzieś Google Maps przed sobą, czy każdą inną, spójrzcie na mapę, spójrzcie na południową granicę państwa, Zwardoń, odcinek drogi ze Zwardonia w stronę Żywca. To tutaj, w tym miejscu, na tak bardzo niebezpiecznej drodze dochodziło do wielu dramatycznych, tragicznych wypadków. To tutaj blokował się strumień transportowy w transporcie towarów. To tutaj było to wąskie gardło. I co? I tak jak powiedział pan minister Grzegorz Puda, podjęliśmy decyzję, że musimy to zmienić. I to się stało. Dzisiaj droga będzie za chwilę w państwa użytkowaniu. Życzymy wam wszystkim, abyście bezpiecznie, komfortowo, w przewidywalnym czasie pokonali ten odcinek drogi, bo to jest niezmiernie ważne. Ważne jest to, że grupa fascynatów, grupa ludzi zdeterminowanych, grupa ludzi, którzy nie dopuszczają do świadomości, że coś nie jest możliwe, doprowadziła do tej inwestycji. Jak powiedział pan minister Grzegorz Puda, to przede wszystkim parlamentarzyści, którym dziękujemy za wsparcie i dziękuję, że mogłem w tym dziele wraz z wami uczestniczyć. Wymieniani tutaj byli posłowie, senatorowie. Grzegorzu, zwrócę się do ciebie, do pana ministra Pudy, zwrócę się, Grzegorzu, do ciebie. Finansowanie, bardzo ważna rzecz, także ze środków europejskich, to także twoje dzieło. Dziękuję pani premier Beacie Szydło za bardzo odważną decyzję, że musimy to zrobić. Dziękuję premierowi Morawieckiemu za bardzo odważne decyzje, że należy realizować jak najwięcej inwestycji drogowych w Polsce. Dziękuję parlamentarzystom, samorządowcom Prawa i Sprawiedliwości. Bez waszego wsparcia, bez waszej determinacji byłoby to niemożliwe. A wiecie państwo, jak powstają rzeczy niemożliwe? Przychodzą tacy ludzie, między innymi jak tutaj, którzy ze mną stoją, nie wiedzą, że coś jest niemożliwe do zrealizowania, realizują to, a kiedy to już powstaje, tak jak droga ekspresowa S1, na której stoimy, dowiadują się, że to było niemożliwe. Tak powstają rzeczy niemożliwe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan senator jeszcze Andrzej Kalata.
Trudno coś dodać po tak wspaniałych mówcach. Ja powiem, że ta inwestycja oczekiwana przez mieszkańców Żywiecczyzny i mówiących jednym głosem, samorządowcy, tutaj lokalni politycy, to już historia ponad 20-letnia. Tak długo czekaliśmy na tą drogę.
To nie tylko chodzi o ułatwienie komunikacyjne dla mieszkańców, ale przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa, bo bardzo duży ruch, zwłaszcza dużych samochodów, przebiegał przez nasze miejscowości i to się wiązało z bardzo niebezpiecznymi sytuacjami. Także ja jestem naprawdę szczęśliwy, że ta droga odciąży i będzie to naprawdę przede wszystkim bezpieczeństwo dla lokalnych tutaj mieszkańców. Dziękuję wszystkim, dziękuję panu ministrowi, jednemu, drugiemu, pani premier Beacie Szydło. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział w tej inwestycji i do tego się przyczynili w imieniu mieszkańców naszego powiatu żywieckiego. Bardzo, bardzo dziękuję. Jest to dla nas niezmiernie ważna inwestycja.
Jeszcze suplement, jeżeli Państwo pozwolicie. Nie wymieniłem pana ministra Stanisława Szweda i kolegi, który jest tutaj nieobecny, Kazimierz Matuszny. To także i oni mieli przekonanie, że to, co robimy, jest możliwe do realizacji, mimo tego, że nasi poprzednicy z Platformy Obywatelskiej uznawali, że jest to niemożliwe. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję, że dokonaliśmy rzeczy niemożliwej, a kierowcy od dzisiaj cieszą się tą drogą. I jeszcze jedna uwaga. Bardzo was proszę, będziecie jechali tą drogą, nie róbcie selfie. Tu jest naprawdę pięknie, to jest przepiękna droga, przepiękna panorama, ale jedźcie bezpiecznie i nie próbujcie robić selfie, bo na pewno będzie taka determinacja, pokusa, żeby to zrobić. To jest zbyt niebezpieczne. Przejedźcie nie robiąc selfie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu. Jeszcze pan starosta Adrian Midor, również, który obecnie jest takim wielkim propagatorem tego, aby jak najszybciej udrożnić, udostępnić tą drogę ze względu na bezpieczeństwo tych gmin, o których mówiliśmy.
Tak, to rzeczywiście trudno uwierzyć, że pierwsze koncepcje tej drogi to końcówka lat 90., początek lat 2000, a więc można powiedzieć, że ponad 20 lat mieszkańcy powiatu żywieckiego czekali na to udogodnienie. Powstanie tego odcinka drogi S1 to jest udogodnienie przede wszystkim dla czterech gmin, dla Węgierskiej Górki, dla Milówki, dla Rajczy i dla Ujsół. No ale jest to także odciążenie, taką mamy nadzieję, dla całego ruchu, który też odbywa się i on jest bardzo mocno natężony, jeżeli chodzi o Żywiec. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować i pani premier Beacie Szydło, i panu ministrowi Adamczykowi, i wszystkim parlamentarzystom, którzy byli zaangażowani przy tej inwestycji, mojemu poprzednikowi, a obecnemu senatorowi, panu Andrzejowi Kalacie i wszystkim, którzy się przyczynili.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za udział w naszej konferencji. Jeżeli są pytania, to oczywiście jesteśmy do Państwa dyspozycji. A jeżeli nie, to zapraszamy wszystkich z całej Polski do tego, aby przejechać się najpiękniejszą, największą w Polsce i najbezpieczniejszą estakadą, która już niedługo zostanie oddana do użytkowania w kierunku Słowacji, a później można z powrotem w kierunku Polski. Naprawdę jest co zobaczyć, jest co zwiedzać, warto zobaczyć, warto na własne oczy poczuć i warto być dumnym, że jest się Polakiem. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.